I dokładnie. Mhm, dokładnie. Ależ ja przeżywam. Ależ ja przeżywam. O. No ale ma dziewczyna talent. Patrzcie, jak urwie tymi czerwonymi paznokciami, to słuch więdnie od razu, więdnie od razu. No chwasty nie mają szans. No panowie, jak to widzicie, nie?
Przy długim dniu, czyli wtedy jak jest krótki.
To każda kobieta musi po, mę- po mężu poprawić.
Aha, a ja poprawiłam po panu. Nawet nie, nieświadomie to zrobiłam.
Jak już dziura wyryta, my sobie palec zużyliśmy, nie? To nie, ale to jeszcze jest krzywo.
Teraz poproszę o kolejną.
Jeszcze jest krzywo, tak? No ja robię to głębokie.
No to jest, no to jest wszystko w naszej naturze leży.
Tak, proszę bardzo.
Ja nawet, no już bym poprawiła, ale nie poprawiłam.
No i jest źle, nie? No popraw, no. <laughs> To pani Ania, pani Ania, tak, nasza przyjaciółka z Facebooka.
Dzięki panu.
I już teraz nie tylko. Spotykamy się już, nie? Już?
Tak, to już jest nasze trzecie spotkanie w tym ogrodzie, nie?
Tak, tak, już. Już, no niedługo małżonek będzie zazdrosny. Niedługo. Zobaczcie, jaka to sadzonka.
No.
Pani Ania szczuplutka. Ale sadzonka jest, nie? Wszystko oddaję tym kwiatom, całe serducho. My dzisiaj gościnnie z wizytą u pana Adriana.
Tak, nazywam się Adrian Nejdrowski. Na co dzień pracuję w firmie Target. Zajmuję się środkami ochrony roślin.
Jestem w szkółce krzewów ozdobnych, głównie szczepionych, w Pisarzewicach u pani
Danuty Pudełko.
i, i kto tu wjeżdża i przychodzi, się przedstawia, to mówi, że pudełko.
Adam Pudełko.
Dzisiaj moim gościem jest pani Ewelina Nadolska, pszczelarka, miłośniczka owadów pożytecznych.
No dzień dobry.
Za nami stoi domek y, dla owadów pożytecznych, o którym też dzisiaj będziemy mówić.
Tak.
No dzień dobry.
No dzień dobry, no dzień dobry.
Zapraszam na spacer po moim ogródku.
Oj, bardzo chętnie, pani Arleto, bardzo chętnie. Jak słychać, ptaszków jest już sporo. Porozmawiałem z nimi, no nie mają gdzie się wylęgać. Nie ma dziupli, nie ma chorych drzew. W lasach wszystko pousuwane. Pomogę im, a one pomogą mi. Rozwieszę to wokół domu, na drzewach i będę wam pokazywał, czy już są zasiedlone, czy nie są. Jak one pięknie krzątają się po trawniku, po krzewach i zbierają te małe pasożyty. Także takie mam dzisiaj postanowienie i myślę, że wszystkich was tym zarażę. No bo jak tu nie chodzić, jak tu nie spacerować, jak tu nie pracować w tak pięknych okolicznościach przyrody. Moja stara kosiareczka, już naprawdę strach, że kiedyś odmówi posłuszeństwa. No i postarałem się o nowy sprzęt. Tylko nie myślcie, że jestem taki bogaty. Kupiłem sobie po prostu na raty.
A czy kobieta sobie poradzi na takiej kosiarce?
No jasne, no jasne, słuchajcie, na takiej maszynie. No, dużo to lepsze niż używany samochód. Ci powiem, pięknie się jeździ. Także śmiało siadaj i jedź.
No słuchaj, no to jest to marzenie, no. No deszczyk się rozpadał, ale co zrobimy? Michalina, no dajmy radę. Dobra pora na cięcie, bo szybko będzie odrastać. Jeżeli chcecie, żeby ta jeżówka kwitła bardzo dużo, to zwłaszcza panowie, robimy sobie bukiecik. Tak, obrywamy. Tak. I, i co, Michalina, by trzeba zrobić z kwiatami?
Dajemy ukochanej kobiecie.
Dajemy ukochanej kobiecie. Słuchajcie, dajemy ukochanej kobiecie. Dołożymy może jeszcze do tego parę floksów. Tak. Też taki króciutki, żeby nam odbiły i się zagęściły, ale nie tniemy całego krzewu. Słuchajcie, chłopaki. Jak tort. Od środeczka. Ku brzegowi. O mój Boże, czy ja dam radę jeszcze? Chyba pójdę po pomoc. No czeka mnie sporo pracy. Michalinie na pewno ręka ścierpnie od trzymania kamery, zanim, zanim ja to wszystko skończę. Ale wszyscy muszą coś robić. A propos kucia. Bez okularów do tej rośliny nie podchodźcie. Ona pięknie kole w oczy jak kwitnie. Ale po kwitnięciu przy takich pracach kole jeszcze bardziej i możemy już drugi raz sobie na tą jukę nie popatrzeć. I niech mi ktoś powie, że brzydki z tego żywopłot. Albo ja brzydki przy tych daliach. Te zobacz. Jak czupryna. Jak czupryna pani Michaliny, jak wstanie. Identycznie wam powiem. Myślę, że do tej pory zapomnicie, że się tak chwaliłem. Ale to przez tą wrodzoną skromność. Wyobrażacie sobie, jakbyśmy zamknęli osiem kobiet w tak malutkim pomieszczeniu, żeby się dotykały, jeszcze jednakowo ubranych, jaki by powstał jad. Tak samo te marchewki. Tu jest taka wojna o miejsce, o światło, o strój, że one wszystkie robią się złośliwe i po prostu wytwarza się w nich tyle garbników, że one po prostu nie przyrastają, bo nie mają na to środowiska. Michalina, dokładnie zrobiłem to? Bo... No z drugiej strony na pewno dobrze, nie? Tylko z twojej strony jak jest. No. Miała Michalina malować, bo ma większe zdolności artystyczne. No ale jak widzicie, jest po prostu inteligentna dziewczyna i nie da się wrobić. Tak? To malowanie.
Niebieski? A może być niebieska?
No może być.
Wleby olejna, tak?
Olejna. Chodzi o to. Teraz, żeby to wszystko tak mocno zasmarować, żeby tam powietrze nie miało szansy dotrzeć. Każda dziurka musi być oblana.
Natomiast też w trakcie transmisji, no niestety nam, ze względu na to, że tych pytań jest sporo, uciekają. Dlatego no, momentami nie jestem w stanie czytać wszystkich po kolei. Mm.
Czytaj te krótkie, tak żebym miał krótko, krótko odpowiadać.
Krótkie.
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 No, staram się. Staram się, ale wiesz co najgorzej jest, jak odpowiadam w pokoju, wiesz, na te pytania, a mama w kuchni szykuje jakieś ciasteczka.
I mama.
Co? Znowu nie tak? Co tam mówisz? <laughs> Masakra.
Weźmiecie za wariata jeszcze chwilę.
Nie? Ja mówię coś o zrazach albo gałązkach, nie? A ona szykuje zupę, nie? Jakie gałęzie?
Do zupy?
<coughs> No masakra wam powiem, masakra, no.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, albo no dzień dobry.
Witamy Was po świętach, po Nowym Roku, w Nowym Roku i z pięćdziesiątym dyżurem ekspertów.
Jubileuszowy.
Jubileuszowym, tak.
Tak, jubileusz.
Najbardziej czepiają się latorośle nastoletnie. Wtedy najlepiej przesadzić do innego ogrodu.
Mhm, tak.
Blisko <laughs> jakiejś innej sadzonki. Czy barbula przezimuje na Mazurach?
Barbula, czy przezimuje na Mazurach? No będzie ciężko, ale trzeba próbować, okrywać, kopczykować.
Też lubimy ludzi z poczuciem humoru. Bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo, no. Bardzo. Ty, słuchaj, moglibyśmy kabaret założyć lepiej, wiesz?
Nie, już bez przesady.
No, no.
Ale taki komiks, poradnik to przyjmiemy po prostu z otwartymi rękoma, naprawdę. To będzie hit.
No.
<laughs> Na pewno dzisiaj będą komentarze odnośnie brody taty, <laughs> więc czekam na nie.
Już się zaczynam śmiać ze mnie, no. Ojej.
Będę, będę czytała niektóre, jak będą jakieś fajne. A co można zaszczepić na tej mojej półtora rocznej latorośli? A na razie ciągle się czepia rośliny matecznej. <laughs>
Masakra, no słucham mnie. <laughs> Najlepiej ogrodnika.
O Boże, niesamowite po prostu. E, ukorzeniłam z gałązki azalię japońską, przesadziłam do doniczki sadzonkę. Czy lepiej ją zabrać do domu?
Nie, nie, lepiej jej będzie na dworze.
Super, pani Leno, naprawdę po prostu.
Rozwala, petarda.
<laughs> Aż się popłakałam. Masz swój okulizak?
Mam swój okolizak, już jest przygotowany.
<laughs> Gdzie?
Tu.
A tu masz go.
Tu, pani Michalino, mamy swój okolizak.
Słuchajcie, doszła do nas dzisiaj taka paczka.
Jest twarde.
Tak zwany unboxing.
Ale to jest twarde.
Jest szuflada, jest szuflada. Słuchajcie, już mi chyba okulizak, okulizak już chyba nie będzie potrzebny.
Dobra, to ja teraz już podwyższę kamerę.
Kartonowi już dziękujemy. Bardzo fajny, bardzo fajny.
Unboxing.
Jest gąbeczka, jest gąbeczka. Bardzo fajna. I tu jest coś pisze, Michalina, ty tylko jesteś w stanie to przeczytać.
Nie, nie będę czytała, słuchajcie, po angielsku, ale to są generalnie gratulacje. A dlaczego gratulacje? Ponieważ osiągnę, nasz kanał osiągnął sto tysięcy subskrypcji. Już nawet jest dawno ponad sto dwadzieścia tysięcy, ale do, teraz dopiero doszła do nas nagroda.
Tak.
Jest tutaj nawet napisane, słuchajcie, sto tysięcy subscribers.
O.
Piękny, piękny przycisk, widzicie go? Ja oczywiście dam później w relacji też zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć. Zobaczymy, gdzie go powiesimy. O, ten przycisk jest takim <laughs> lustrem, więc wszystko widać. Super, bardzo Wam dziękujemy. Jest to również Wasza nagroda, będzie u nas wisiała <laughs> niestety, bo się z nią nie, nie podzielimy, ale yy, no super. Czy każdej roślinie, chyba że chcesz coś powiedzieć, proszę.
Nie, najważniejsze jest własne doświadczenie. Obserwacja, obserwacja, jeszcze raz obserwacja. I nie zrażać się tym, że się coś raz nie udało i to zawsze tak będzie. Nie, trzeba popełniać błędy, żeby dojść do jakiejś wiedzy.
Strasznie bolą ręce.
Ale jeszcze trzymam, jeszcze to będzie.
Co jest wyjątkowe w tym jeszcze kalendarzu, jest yy, dodany dzień dwudziestego dziewiątego lutego.
O!
<laughs> Macie od nas darmowy dzień.
No! Bonus, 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 tak.
Bonusowy dzień w przyszłym roku, tak.
Aj, ty, Michalina, jesteś naprawdę genialna, ci powiem. W tym roku to chciałbym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Tak, zdrówka przede wszystkim, zdrówka, jeszcze raz zdrówka. No i potem uśmiechu, uśmiechu i uśmiechu. Reszta, słuchajcie, jest do zdobycia. Także wszystkiego najlepszego. Michalina, może ty coś dołóż jeszcze do tego.
Zdrowia przede wszystkim, uśmiechu i siły na nowy rok.
Tak. I dużo pracy w waszych ogródkach, ale o to postaramy się już w nowym roku, żeby was, żeby was zarazić jak największą liczbą czynności, bo satysfakcja z tego i wypoczynek jest nie do przecenienia.
Także nie martwcie się, nie będziecie się nudzić.